Ach, nie będę kłamać, mam za sobą tyle prób, że po prostu już szlak mnie trafia. Jakieś dziewięćdziesiąt procent z nich obiecuję, że zostanie wyciętych. Nie. Spadaj. O wow. W angielskim istnieje takie ładne określenie na takich perfidnych bossów, którzy mają ataki bardzo trudne do, do ominięcia. Jest to takie ładne słówko cheap, które po polsku oznacza również tani. Gdy brać to tłumaczenie na poważnie, to glados chyba była na przecenie w Biedronce i w Tesco. Naprawdę. Uf. Uf. No co? GLaDOS! Ty tania dziwko. Tak, miałem to na myśli bardzo dosłownie. Co? A, czemu bossowie mają takie tanie strategie? Spójrzcie, oto strategię, jak zabić gościa, który ma jeden H P. Przecena kosztuje tylko sześć sześćdziesiąt sześć. Ach, niech to szlak. Tylko w Biedronce oraz w sieci supermarketów Tesco! Przyjście, oferta nieograniczona! Ach. Spadaj, GLaDOS.
O, wow! Nie wpadłem w teleport. To mi się udało. Kurde, zastanawiam się, co jeszcze może być takiego taniego. To, że bossowie mają po miliard punktów życia, a ja jeden. Ech. O, brawo! Tym razem na platformę nie wpadłem. <laughs> Aż mi żal samego siebie. Chociaż nie bardziej żal niż polskich zespołów, bo to już jest zanka. Oczywiście mam na myśli w piłkę nożną. Spadaj. Nie dam się tak łatwo zabić, glados. Chcę, żebyś to wiedziała, nie dam się tak łatwo zabić. O, super! Taniocha do potęgi entej. N. High cheapness! Ech. O, super. Dobra, tego nie było. Udajemy, że tego nie było. Da, da, da. Pudło. Łajzo. Ups. O, o. Nie! Hej! Jak ja mogłem spaść z platformy w takim momencie? Dobra, strategię mam już obcykaną, tylko gorzej z jej wykonaniem. Zresztą podobnie bywa zazwyczaj. O, brawo. Znowu mi platformy prawej strony nie podpasowały. Super! O niczym innym nie marzę, jak tylko o braku platform, na których mogę sobie solidnie wylądować. O tak, to było moje marzenie od dziecka. Super. Przezaje fajnie. A. Czemu próbowałem X-em strzelać? Przyzwyczajenia z Megamana. Eee, aż tak.
Ojej. Nie, po prostu sądziłem, że mnie wybuch złapie. Nie złapał mnie. Bo grunt to szczęście, którego mi brak. Jak zawsze zresztą. O, super. GLaDOS, ty potworze! A co ciekawe, ile gier można sparodiować w jednej. Zresztą walce. Tutaj już były dwie. Dialog, który nawiązał się pomiędzy GLaDOS a Guyem, to był po części dialog GLaDOS, który wygłasza w trailerze do portala dwójki A. Zaś po części... Ej. Zaś po części był to dialog, który wygłasza yy, Belmont przed walką z Drakulą. O! Jakieś postępy czynimy. Udało mi się przejść dwa takie ataki. Ej, spadaj. Mogłabyś wreszcie umrzeć. Dziękuję.
Ty zwariowałeś?
To przed chwilą bolało. To też, ale o tym się nie mówi. O, wytłumaczcie mi, jak ja mogę tam zginąć.
Co pan zamawiał? Za piętnaście pięćdziesiąt?